Co to jest? Dobra. <laughs> Hop, hop. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy kolejnego reading vloga. Najbliższe filmy i reading vlogi będą bardzo, bardzo, bardzo domowe, ponieważ mamy z Adamem kwarantannę. Oboje mamy wynik pozytywny, więc yy, tak, musimy siedzieć w domu. E, już się dobrze czujemy, uprzedzam wszystkie pytania. Jeżeli nie obserwujecie mnie na Instagramie, to na pewno nie jesteście na bieżąco, ponieważ tam starałam się Was informować, e, jak wygląda sytuacja i na ile mogłam, dodawałam update'y z mojego samopoczucia. Jestem już oczywiście troszeczkę słaba, jak widać na pewno, i trochę kręci mi się w głowie, ale w porównaniu do tego, jak się czułam w poniedziałek, wtorek i środę, to dzisiaj jest już cudownie. <laughs> Jeszcze nie mam węchu i nie mam smaku, to znaczy już tam jakieś przebłyski są, ale nadal nie jest to tak, jak było wcześniej. W każdym razie nie mam apetytu, to, to mi jeszcze nie wróciło. Ale też już nie mam temperatury, bo temperaturę miałam w poniedziałek, wtorek i środę. I to miałam taką temperaturę, że z trzydziestu czterech przecinek osiem przechodziła ona na trzydzieści osiem i tak w kółko po prostu. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Byłam tak wykończona, normalnie byłam wrakiem. W każdym razie cieszę się, że jest to zdiagnozowane, że jesteśmy teraz odizolowani z Adamem, mamy kwarantannę, siedzimy grzecznie w domu i, i, i tyle no. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć, w każdym razie chciałam to na samym wstępie jakoś zaznaczyć. A teraz już przejdę może do książki, którą tutaj mam i którą będę czytała w tym reading vlogu. Ja oczywiście nożyczek nie wzięłam. Czy ja to wezmę i uda mi się... Nie. Haha. Chciałam powiedzieć, że ta paczka już jakiś czas temu przyszła do mnie, ale no nie byłam w stanie ani jej rozpakować, ani wam pokazać na Instagramie. Okej. Poszło. I kochani, jest to najnowsza książka bestsellerowego Paxa, Sary Pennypacker, Realny świat. Jest to nowość od wydawnictwa I U V. I U V, jak to ładnie powiedziałam, I U V. I zaraz przeczytam Wam opis tej pozycji i tę książkę będę czytała właśnie w tym reading vlogu. Ja wprawdzie Paxa nie czytałam, ale bardzo dużo pozytywnych opinii o nim słyszałam. Pewnego lata dwoje dzieci odkrywa pośrodku miejskiego zgiełku zaczarowaną krainę. Ware nie może się doczekać wakacji, będzie wreszcie mógł do woli bujać w obłokach i rozmyślać o rycerzach. Niestety rodzice znowu zapisują go na znienawidzone półkolonie, gdzie czeka go udręka wartościowych interakcji i zajęć dla normalnych dzieci. Jednak pierwszego dnia poznaje Jolene, szorstką dziewczynkę, która zawzięcie uprawia ogród na gruzach opuszczonego kościoła. Ware zamiast chodzić do domu kultury zaczyna budować na zagraconej działce średniowieczny zamek.
Jolene drwi z Wera i uważa go za fantastę, który w odróżnieniu od niej nie zna realnego świata. Łączy ich jedno, ogrodzony murem skrawek ziemi, ich azyl. Gdy jego istnienie jest zagrożone, Ware, stosując się do kodeksu rycerskiego, ślubuje bohatersko uratować ich teren. Tylko na czym polega bohaterstwo w realnym świecie i co może w nim zdziałać dwoje dziwnych dzieciaków? Historia wydaje się przecudowna. W ogóle uwielbiam, kiedy głównymi bohaterami są właśnie dzieci, czy właśnie tacy nastolatkowie, którzy mają głowę pełną marzeń i, i ten świat ich jest taki nierealny, ale jednocześnie też bardzo taki ciekawy. I to właściwie tyle, jeżeli chodzi o sam początek tego filmu. E, ostatnio też przyszły jakieś inne do mnie książki, ale to może nie w tym vlogu, tylko w następnym Wam pokażę, bo one jakoś tak tematycznie będą do tamtego vloga bardziej pasowały. Ale piękna jest ta okładka, w ogóle tak teraz patrzę, że tutaj są takie dzieciaczki. Bardzo dużo detali. Zresztą ona stylistycznie bardzo pasuje do Paxa. Ja tutaj Wam wkleję okładkę Paxa, jeżeli jeszcze nie znacie tamtej pozycji. Ale idealnie, idealnie to do siebie pasuje. Od kilku dni chce mi się grać w Tekkena i Adam właśnie kupił Tekkena, więc teraz odkładam książkę, nie będę czytała, będę grała. Tak się cieszę, tak dawno nie grałam w Tekkena. A to jest siódemka?
Mhm.
Siódemkę? Będę się śmiała, jak całą kwarantannę przesiedzimy i będziemy tylko naparzali w Tekkena. <laughs> Kurczę, mam tutaj taką tą skrzynkę, muszę ją wynieść do drugiego pokoju, bo ją przynieśliśmy ostatnio i tak dziwnie mi się siedzi, ale dobra, mniejsza z tym. W każdym razie cześć, witam Was bardzo serdecznie, jest niedziela, godzina pff, chyba... A, tutaj mam zegarek, szesnasta. <laughs> Nie odzywałam się do Was wcześniej, ponieważ po pierwsze czytałam, po drugie robiłam obiad, po, pomału wraca mi węch i smak i apetyt, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolona i cieszę się, że już zjadłam obiad cały i, i nie miałam takiego odruchu. No, nie będę tutaj tego opisywała, <laughs> bo to, to, to nie jest nic przyjemnego. W każdym razie tak, zjedliśmy z Adamem obiad, teraz odpoczywamy. Ja pewnie zaraz będę dalej czytała, bo dzisiaj tylko trochę przeczytałam. Chciałabym tę książkę dzisiaj skończyć, to znaczy ja bym już ją wczoraj skończyła, ale przepadłam trochę w Tekkena i tak ym, grałam, grałam, grałam i ym, potem uświadomiłam sobie, że jest trzecia w nocy. <laughs> I najlepsze jest to, że teraz też mam ochotę, żeby sobie usiąść i pograć i nie wiem, czy tego zaraz nie zrobię. Ale tak, dobra kochani, jeżeli chodzi o książkę Sary Pennypacker, czyli Realny Świat, to tak jak Wam już wspomniałam, jestem na setnej stronie i bardzo dobrze mi się to czyta. Przede wszystkim ja lubię książki, w których są mądrzy bohaterowie i bardzo lubię ciekawe postacie, a tutaj takie są i no Ware jest cudowny. Świetnie czyta się tę historię właśnie z jego perspektywy, z perspektywy chłopca, który jest ciekawy świata, jest taki rezolutny i ma taką pełną głowę pomysłów. Naprawdę przecudowna historia i myślę, że im dalej, tym lepiej. Sprawdzałam sobie na Legimi, czy jest Pax, nie ma, więc będę zamawiała tę książkę normalnie z, z jakiejś księgarni. W każdym razie, jeżeli chodzi o realny świat, to póki co ja jestem zachwycona i myślę, że ta moja decyzja się nie zmieni, więc to taki mały spoiler co do mojej opinii na samym końcu. No i tak, no i to właściwie tyle, jeżeli chodzi o taki update czytelniczy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jest poniedziałek, chyba godzina jedenasta. Przed chwilą zjadłam śniadanie, wstałam i przyszły do mnie dzisiaj rano dwie paczki. <laughs> Zamówiłam sobie ostatnio dwa swetry, <laughs> jakbym miała za mało swetrów. Ale, ale tak, przyszły do mnie, bo ostatnio chciałam sobie poprawić humor, więc sobie kupiłam swetry. Czemu by nie? I chciałam tylko powiedzieć, że w momencie, kiedy zadzwonił kurier, ładnie przez drzwi Adam poprosił, żeby pan zostawił paczki na wycieraczce. My odczekaliśmy tam chyba te dwie, trzy, trzy minuty, sprawdziliśmy, już pana nie było. Odebraliśmy sobie paczki, więc wszystko bezpiecznie, zgodnie z przepisami. I tak się zastanawiam, ponieważ zamówiłam dwa swetry i zamówiłam je dość duże i boję się, że będą za duże. Aczkolwiek z drugiej strony ja lubię, jak swetry są takie, wiecie, luźne. Więc no nie wiem, zobaczymy. Uh, Okej, to jest ten pierwszy sweter, który zamówiłam z wyprzedaży. Zaraz muszę umyć włosy, bo wczoraj nakładałam taki <clears throat> specyfik i one są takie.
Uuu, ładny jest ten sweter. Cacy, cacy, cacy. O! Widzicie, jaki ma ładny dekolt? Taki tutaj właśnie w serek. E, I tył jest dłuższy, przód jest krótszy. Właśnie zastanawiałam się, ponieważ na zdjęciu był sam sweter, nie było zdjęcia modelki. Zastanawiałam się, ponieważ było zdjęcie tego, o tak. <laughs> I nie wiedziałam, czy to jest jakby jakaś podwójna część tego swetra, czy, czy to jest właśnie tył. No i okazuje się, że to jest właśnie tył. Dobra, zaraz go przymierzę. Jest duży, ale jest taki fajnie duży. No, jest duży. <laughs> Już trudno. Ale to był ostatni rozmiar, także, także spoko. Tutaj nie miałam wyboru, a to już jest z nowej kolekcji i tutaj miałam wybór, ale stwierdziłam, że no dobra, wezmę większy i teraz tak myślę, że mogłam wziąć mniejszy, chociaż wiecie, różnie to po praniu bywa. Jeszcze jak wrzucam do suszarki, to niekiedy te swetry rzeczywiście później wychodzą mniejsze, a ja mam ten problem, że mam dość długie ręce i po prostu później boję się, że jak przyjdzie coś do mnie, to sweter albo coś będzie dotąd, co, co ten. Uuu, jest duży, ale chyba jest spoko duży. Mhm, tak. Jakby rękawek jest chyba okej. <laughs> Więc, więc tak, więc yy, to jest taki musztardowy sweter. W ogóle ten sweter wyczaiła Anna bestsellerka i tak mi się mega spodobał i mówię, Anno, ja go też zamawiam, bo ja uwielbiam kolor musztardowy, więc yy, idealny. Jeszcze znalazłam taki fajny yy, o kolorze butelkowej zieleni. Drugi kolor, który uwielbiam. Zaraz może Wam tutaj pokażę, jak znajdę, bo ja mam go w tej zakładce ulubione. Stwierdziłam, że sobie go też kupię, ale może następnym razem. Zobaczcie, to jest ten sweter. O, widzicie? On jest o tyle fajny, że on jest właśnie bardzo luźny i ma takie fajne, opływowe kształty i no ma taki gruby splot, także no, ale to następnym razem. Na razie kupiłam dwa swetry. Trzeci kupimy pod koniec tego miesiąca, jak jeszcze będzie. A jeżeli chodzi o moje postępy czytelnicze książki Sary Pennypacker Realny Świat, to jestem na stronie dwieście pięćdziesiątej, więc zaraz pewnie tę książkę skończę i coś więcej będę mogła Wam powiedzieć. Jak widzicie, tutaj są znaczniki i zaznaczyłam też, to znaczy bardziej chodziło mi o te znaczniki, żeby przytoczyć je w podsumowaniu tego filmu, żeby Wam coś więcej powiedzieć o tej książce. To, w jaki sposób wypowiada się Ware i to, w jaki sposób on odbiera całą rzeczywistość wokół, to jest coś takiego mm, niepowtarzalnego, co ja muszę przytoczyć, bo inaczej Wam tego <laughs> nie wyjaśnię. Nic się w sumie nie zmieniło, jestem tak samo zauroczona. Ta książka jest przesłodka i naprawdę wciąga, to znaczy chce się być w tym i jego, w ich świecie, bo jeszcze Jolene tam też jest. Chce się tam przebywać, chce się dowiedzieć Jak to będzie wyglądało dalej. Jakoś tak bardzo przypomina mi ta książka Małego Księcia. Tak myślę. <laughs> No, także to jeżeli chodzi o moje postępy czytelnicze, to jeżeli chodzi o zakupy. Dzisiaj myślę, że już zacznę też coś ogarniać na maraton czytelniczy listopadowy. Później też pokażę Wam, jak wyglądam w tych swetrach. Ale ten kolor jest cudny. Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jest wtorek, godzina piętnasta i ja przychodzę do Was, żeby jakoś podsumować tego reading vloga, coś więcej Wam powiedzieć o najnowszej książce Sary Pennypacker Realny Świat od wydawnictwa I U W I i właściwie zakończyć ten film. W każdym razie, jeżeli chodzi o moją opinię i o czym w ogóle jest ta książka, to nie będzie tutaj żadnego zaskoczenia, bo w trakcie tego reading vloga dzieliłam się, to znaczy starałam się na bieżąco dzielić się z Wami swoją opinią i też na samym początku czytałam Wam opis, ale teraz jakoś tak to wszystko postaram się zebrać do kupy, mówiąc, yy, <laughs> mówiąc już tak ogólnie. I chciałabym Wam powiedzieć tak konkretnie, czym zachwyciła mnie ta historia. Ja myślałam, że w momencie, kiedy skończę ją czytać, już nic mnie tutaj nie zaskoczy, nie będę czuła takiego, wiecie, ciepła na sercu. To znaczy, że już wszystko, co miałam przeżyć, przeżyłam w trakcie czytania. I dopiero kiedy zamknęłam tę książkę, uświadomiłam sobie, w jak wielkim błędzie byłam. To znaczy autorka do samego końca podsycała tę czułość, tę miłość, te takie ciepło, które wydobywało się ze stron tej książki.
Przez cały czas, aż do samego końca. I ja po prostu, kiedy skończyłam ją czytać, miałam takie wrażenie, że mam jakąś pustkę. Właściwie nie wiem, co powinnam teraz przeczytać, żeby tę pustkę wypełnić. To nie jest taka pustka, którą czuje się w momencie, kiedy ma się kaca książkowego. To jest bardziej taka pustka, kiedy mm, ma się jakieś takie przecudowne uczucie podczas czytania. Są to takie bardzo głębokie emocje. I nagle kończycie czytać książkę i tych emocji już nie ma. Tak, <laughs> to właśnie była tego typu pustka. Ale po kolei, jeżeli chodzi o sam realny świat, mamy tutaj przedstawioną historię Wera, który jest jedenasto, no praktycznie dwunastoletnim chłopcem, bujającym w obłokach. To znaczy on od realnego świata woli przebywać w swoim świecie fantazji, w świecie, w którym rządzi kodeks rycerski, bo on bardzo interesuje się w ogóle rycerzami, etosem rycerskim i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie woli przebywać w tym swoim wewnętrznym świecie, nie potrzebuje kontaktów z rówieśnikami. Jest mu dobrze tak jak jest i on jest najszczęśliwszy w momencie, kiedy może być sam i może po prostu przebywać w tym swoim wyimaginowanym świecie. Jednak jego rodzice zmuszeni są zapisać go na półkolonie, chociaż on im tłumaczy, że to wcale nie jest obowiązek, że on sobie świetnie da radę sam w domu, że on nie musi jechać na półkolonie, ale z racji tego, że jego rodzice są bardzo zarobieni, bo chcą wykupić dom, więc biorą jakby podwójne dniówki. No i nie chcą mieć jeszcze na głowie syna, to znaczy martwić się o niego, że coś może mu się stać w momencie, kiedy oni są w pracy, więc postanawiają zapisać go na półkolonie, które Werowi jawią się w ogóle jako największy koszmar tych wakacji. To znaczy on się mega cieszył, że te wakacje będzie mógł spędzić tak jak chce, a nie z dziećmi, które krzyczą, biegają i w miejscu, które w ogóle jest pozbawione jakiejkolwiek fantazji. Jednak następnego dnia, kiedy matka Wera zawozi go właśnie na tę półkolonie, on zamiast do budynku, gdzie odbywają się zajęcia, trafia do miejsca, gdzie znajdują się ruiny kościoła. I właśnie tam, gdzie znajdują się ruiny tego kościoła, Ware poznaje Jolene. Jolene, która jest niezwykle charyzmatyczna, która twardo stąpa po ziemi, ma ona określony plan na życie, to znaczy uprawia ona papaje, które następnie chce sprzedać i dzięki temu chce się też utrzymać. Jak się później okazuje, jej charakter jest też związany z tym, w jaki sposób doświadczyło ją życie, o czym ja tutaj nie będę Wam mówiła, niemniej jednak jakby to ją bardzo ukształtowało i to sprawiło, że jest ona taka, jaka jest. Niemniej jednak Ware jest zachwycony jej podejściem do życia i mając takie poczucie, że jest on rycerzem, współczesnym rycerzem, musi jej pomóc utrzymać to miejsce, ponieważ jak się później okazuje, ten kościół ma zostać, to znaczy te ruiny tego kościoła mają zostać rozebrane i ma tam powstać coś, jeszcze nie wiadomo co, ale ma być przetarg i to miejsce ma zostać zrównane z ziemią.
No i Ware oraz Jolene stwierdzają, że nie jest to możliwe, ponieważ to jest ich cudowne miejsce, w którym on ma zamiar budować zamek z fosą i z witrażem i tak dalej, i tak dalej, a Jolene no, ma tam swój ogródek, więc razem jakby łączą siły i bronią swojego terytorium. Jak go będą bronili i co tam powstanie, no to o tym już będziecie musieli przekonać się sami. Ja Wam nie będę zdradzała, bo to jest cała frajda, żeby spędzać z nimi te wakacje i żeby razem z nimi tworzyć to miejsce, przebywać i uczyć się życia od tych bohaterów. Bo pomimo tego, że są to młodzi bohaterowie, bo Ware ma niecałe dwanaście lat, Jolene jest w podobnym wieku, ale wydaje mi się, że nawet jest młodsza, to mają oni niezwykłą mądrość. To jest taka mądrość, która mnie, ja nie wiem, czy Wam o tym nie wspominałam, ale jak coś, to się powtórzę, jest to mądrość, która mnie kojarzy się z taką mądrością Małego Księcia. To znaczy, gdzie w ogóle są zadawane bardzo proste pytania, pytania, na które my jako dorośli często nie mamy czasu, żeby się nad nimi zastanawiać, żeby się skupić na tych kwestiach, które dzieciom przychodzą od tak, bo one uważają, że po prostu trzeba to wytłumaczyć, trzeba o tym powiedzieć, a dorośli mają już jakieś takie normy, czy też są właśnie już też jakby społecznie inaczej ukształtowani. <laughs> Chodzi o to, że już też inaczej podchodzą do życia i nie wszystkie pytania zadają głośno, chociaż niekiedy mają na to ochotę. Więc jest to książka, gdzie pada bardzo dużo istotnych pytań i mm, też odpowiedzi, więc skłania ona do refleksji nawet mnie, osobę, która ma dwadzieścia dziewięć lat. I powiem Wam, że też jest to książka, po którą chce się sięgać, po którą chce się sięgać wielokrotnie, żeby ponownie to przeżyć. Jednocześnie, tak jak Wam już wspominałam, ja nie sądziłam, że mogę jeszcze bardziej czuć takie ciepło w momencie, kiedy skończyłam ją czytać, ale naprawdę jakby nie wyobrażam sobie innego zakończenia tej historii. Ta książka od początku do końca jest taka, jaka być powinna i ona wzbudza naprawdę ogrom ciepłych emocji. Dodatkowo postacie Ware i Jolene to są postacie, które mają niezwykle bardzo dobrze nakreślony charakter. To nie są postacie przezroczyste, to są bohaterowie, z którymi chce się spędzać ten czas, z którymi chce się przebywać, o których chce się czytać i od których chce się uczyć. Ja tutaj zaznaczyłam sobie kilka fragmentów, bo też tak jest, że ja niekiedy sama śmiałam się pod nosem. <laughs> Na przykład bardzo mi się podoba, bo jest to też książka o dojrzewaniu, o uczeniu się samego siebie, o poznawaniu samego siebie i tego, jak to wszystko budzi się w Ware'ze, gdzie on jakby dowiaduje się o sobie nowych rzeczy, o których wcześniej nie miał pojęcia. I to jest coś cudownego, jak to wszystko się rodzi, to jest niesamowite. I na przykład tutaj zaznaczyłam sobie fragment, gdzie on uświadomił sobie, że może się zbuntować I to jest coś nowego. Skoro zdemolowany plac zabaw jest twoim ogrodem, to ruiny kościoła będą moim zamkiem. Jego nowa niepokorność napawała go lękiem, ale miała w sobie jakiś urok. <laughs> I wyobraziłam sobie go, jak on tak stoi, jest podparty. Tupie nogą. <laughs> Ma taką burzę w ogóle rudych loków. I rozmawia z tą Jolene, która jest taką silną dziewczynką. I on mówi, że skoro ona może tam być i mieć swoje miejsce i żyć w swoim świecie, to on też chce być w tym miejscu i też chce mieć swój świat. I on ma do tego prawo. Koniec, kropka. <laughs> W ogóle uwielbiam jego sposób patrzenia na świat i to, w jaki sposób rozmawia z dorosłymi. To znaczy uważam, że jest to książka bardzo ważna nie tylko dla młodszych czytelników, ale przede wszystkim dla starszych, z zaznaczeniem dla rodziców. I to nie jest książka edukacyjna, która ma wskazać rodzicom, jak powinni rozmawiać ze swoimi dziećmi, ale bardziej, żeby przypomnieć, że każdy z nas kiedyś był dzieckiem, każdy z nas lubił bujać w obłokach i nie wszyscy byliśmy dziećmi, które kochały spędzać czas z innymi dziećmi. I ta książka bardzo wiele kwestii porusza i przypomina, więc jeżeli jesteście rodzicami, albo nawet jeżeli nie jesteście rodzicami, a chcecie przypomnieć sobie, jak to było, kiedy byliście młodsi, to realny świat jest idealny właśnie pod tym względem. I tutaj właśnie jest rozmowa Wera z opiekunką półkolonii z poprzednich lat, kiedy on nie za bardzo wiedział, co ma krzyczeć. Nie daje mu to spokoju, ponieważ jego mama mówi, że takiego słowa nie ma, a jemu każą krzyczeć to słowo i on czuje się zagubiony w tym świecie dorosłych. Więc następnego dnia słuchał pilnie, a kiedy znowu usłyszał to samo, wysunął rękę spod pachy najbliższej osoby w kręgu i wyciągnął do góry. Mamy wołać klawa atrakcja czy klawatrakcja? Wychowawczyni nie zaszczyciła go nawet spojrzeniem. Klawatrakcja, żeby było do rymu. Wycedziła, robiąc mu jeszcze większy mętlik w głowie. Od tej pory skandował ze wszystkimi, ale czuł się przy tym lekko upokorzony. <laughs> No musicie przyznać, że jakby sam Ware już jest niesamowicie urzekający w tych dwóch fragmentach, które właściwie nic tak konkretnego Wam nie mówią. Ja się będę zachwycała tą książką na pewno długo i na pewno będę chciała przeczytać też Paxa, bo e, słyszałam, że ta książka podobnie jak ta e, jest tak samo urocza i, i można z niej wyciągnąć wiele mądrości. Tutaj też jest pokazany ten świat dorosłych jako ten świat taki zagoniony, gdzie nie mamy czasu, żeby się zatrzymać, żeby skupić się na tym, co ważne, że interesują nas takie... No, to znaczy ja to rozumiem, bo ja też niekiedy łapię się na tym, że gonię po prostu jak szalona i nie mam czasu, żeby chociaż chwilę odetchnąć, a tak naprawdę niekiedy warto byłoby po prostu poleżeć na podłodze czy gdzieś I się zacząć zastanawiać, ale w taki sposób rozmyślający, a nie żeby jakieś tam rozpamiętywać jakieś przykre czy tam smutne rzeczy. No i przede wszystkim ten temat tutaj odrodzenia, temat dojrzewania, temat szukania własnego ja, jest to świetnie tutaj ograne. Naprawdę, naprawdę, jeżeli szukacie takiej książki, która wzbudzi Was masę ciepłych emocji, ale jednocześnie będziecie mogli też coś mądrego z niej wyciągnąć, to jak najbardziej książkę Sary Pennypacker Realny Świat Wam polecam. Przeczytajcie, bo to jest książka, po którą naprawdę warto sięgnąć. Obiecuję, naprawdę. <laughs> Także myślę, że powiedziałam Wam wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Dajcie mi koniecznie znać, czy czytaliście Paxa i czy w ogóle macie zamiar sięgnąć po realny świat. Piszcie w komentarzach. W ogóle nie wiem, jak ten reading vlog wyszedł, ponieważ ostatnio bardzo dużo czasu poświęcam na spanie. <laughs> Jestem jakaś taka mega osłabiona i, i nie wiem, mam nadzieję, że coś z tego materiału będzie, ale kochani, tak, jeżeli chodzi o książkę, to umiliła mi ona ten czas w domu i poprawiła mi niezwykle humor, także jeżeli szukacie czegoś, co poprawi Wam humor, to jak najbardziej Wam polecam. I jednocześnie nie brakuje tam też takich szczerych, prawdziwych i smutnych fragmentów. To jest jedna właśnie z tych książek, które zostają z czytelnikiem na dłużej. I tak, kochani, z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam najmocniej za uwagę. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Życzę Wam dużo zdrówka, uważajcie na siebie, dbajcie o siebie, trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pa pa!